No gdzie ta Maja? Powinnyśmy już zaraz wychodzić. Spóźnimy się, a to przecież pierwszy dzień. Proszę się nie martwić, Maja na pewno zaraz będzie, może są korki. A może się rozmyśliła i wcale nie chce oddać Blani do tego przedszkola? Cóż, wcale bym się nie zdziwił, północy nie spała, cały czas narzeka, że się martwi, że dużo czytała, że dużo słyszy się o jakichś tam dziwnych sytuacjach ze żłobków i przedszkoli. Maja jest mamą, wcale się jej nie dziwię, całe życie będzie się martwić o swoje dziecko, ale musi trochę bardziej zaufać takiej placówce. Też jestem tego zdania, dzięki temu ja będę mógł trochę spokojniej pracować, no i Maja będzie mogła iść do pracy. Tak od razu? Myślisz, że nie powinna trochę odpocząć? Oczywiście nie od razu, ale sama wspominała, że chętnie powysyłałaby C V i wyszłaby do ludzi. No to to jest niestety jedyne rozwiązanie. Musicie ją oddać do tego przedszkola. Ja muszę pracować. Nie mogę już teraz przejść na rentę ani emeryturę. Na pewno wszystko będzie dobrze. Maja niepotrzebnie przesadza. Uff, już jestem. Co wy mnie tak obgadujecie? Słyszałam z progu. Nie, nikt cię nie obgaduje. Po prostu myślałam, że już się rozmyśliłaś. Bardzo chętnie bym to zrobiła, ale jednak spróbujmy. Majka, wszystko będzie dobrze. No jasne, córeczko, nie martw się, tym bardziej, że dyrektorką tego przedszkola jest moja znajoma. Mam nadzieję, że dopilnuje porządku i że Blani nic złego się tam nie stanie. Dobra, jedźcie dziewczyny, bo faktycznie się spóźnicie. Nie mogę znaleźć torby, którą przygotowałam Blani. Gdzie ona jest? Ale ty jesteś zakręcona. O tej torbie mówisz? Och tak, gdzie była? Na samym środku, na stole. Aj, chyba faktycznie musisz wypocząć. Dobra, mamo, jedźmy już. Na razie, miłego dnia, kochanie. A, daj znać jak Blanka. Zadzwonię. O, witam, dzień dobry. To chyba Blanka, nasza najmłodsza uczennica. Tak, dzień dobry. To właśnie moja córka, Blanka. Tutaj przygotowałam dla niej najpotrzebniejsze rzeczy i ulubione zabawki. Nie musiała pani przynosić swoich zabawek. Mamy tutaj aż nadto. Tak, ale Blania ma swojego ulubionego misia. Martwiłam się, że będzie płakać, kiedy go nie będzie. Dobrze, proszę go zostawić, ale nie jestem w stanie obiecać, czy nie spodoba się jakiemuś innemu dziecku. Mam jednak nadzieję, że do nas wróci, proszę. O której planuje pani odebrać córkę? Nie wiem, na pierwszy raz może za godzinę, dwie? Dobrze, spróbujmy dwie godziny. Jeśli coś się będzie działo, to oczywiście zadzwonię. Och, to takie trudne. Proszę się nie martwić, każdy rodzic przeżywa to po raz pierwszy.
Proszę mi obiecać, że nie stanie się jej tutaj żadna krzywda. Czy pani mnie obraża? Jesteśmy placówką, która współpracuje z takimi małymi dziećmi. Mamy dobrą renomę. Przepraszam, proszę mnie źle nie zrozumieć. Po prostu martwię się o swoją córkę. Przepraszam za córkę, ona naprawdę bardzo się martwi. Została mamą w młodym wieku i wszystko podwójnie jakoś przeżywa. Rozumiem, ale proszę nie podważać moich kompetencji. No chodź, Blaniu, do cioci, pobawimy się. Dobrze by było, żeby panie już wyszły. Na pewno może jeszcze chwilę zostanę. Proszę już wyjść. Mamo, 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 mamo. Chodź tu, Blanka, natychmiast. Mamo, mamo. Chodź, kochanie, pobawisz się z inną dziewczynką. Poznaj, to jest Oliwka. Mamo, mamo. Ach, widzę, że trafił się kolejny rozwydrzony bachor. A ty co tutaj tak brudzisz? Marsz natychmiast umyć ręce. Dobrze. Mamo, mamo. A tobie jeszcze nie przeszło? Ciągle beczysz? Boże, mamo, nie wiem, czy dobrze zrobiłam. Kochanie, musimy im zaufać. Ta kobieta wcale nie wydawała się miła. No cóż, troszeczkę przesadziłaś, może ją to trochę dotknęło. Przesadziłam? To nienormalne, że martwię się o swoją córkę? Oczywiście, że to nor- Oczywiście, że to normalne, ale powinnaś to przekazać w bardziej miły dla niej sposób. Mogła poczuć się trochę urażona. Ach, no dobra, nie wiem, jak ja to zniosę. O, chyba pierwszy raz. Tak, właśnie zostawiłam córkę. Proszę się nie martwić, będzie tutaj na pewno dobrze zaopiekowana. Jest pan w stanie mi to obiecać? Jeśli trafi do mnie, pod moją opiekę na placu zabaw, to zrobię wszystko, żeby nie odczuła nieobecności mamy. A na sali? Czy ta pani jest miła dla dzieci? Ech, no cóż... Tak, powiedzmy, że jest miła. Mówi to pan kompletnie bez przekonania. Ma swój charakter, ale dobrze zajmuje się dziećmi. Proszę jej zaufać. Och, mamo. Chodź, córciu, zjemy coś na mieście i razem przyjedziemy odebrać Blanię. Dobrze, może chociaż przez chwilę o tym zapomnę. Chodź, kochanie, zjemy twoje ulubione lody. Dobrze ci to zrobi. Dziękuję, mamo. Miałaś rację, już mi lepiej. Poczytałam trochę opinie i większość jest pozytywna, ale kilka z nich trochę mnie zmartwiło. A co w nich było? No, że jedna z tych pań, właśnie chyba ta, która przyjmowała dzisiaj Blankę, potrafi raz po raz krzyknąć na dzieci. No wiesz, nie ma się co dziwić, mieć pod opieką dziesięciu dzieci, no to czasami może wytrącić ją coś z równowagi. Tak, ale przecież nie powinna na nie krzyczeć. Myślę, że pisali to przewrażliwieni rodzice. My musimy spróbować jej zaufać. Wiem, mamo, powtarzasz mi to cały dzień, ale ja nie mogę przestać myśleć o Blani.
Zjedzmy lody, zrobimy sobie mały spacer, miejsce na obiad i wtedy pojedziemy zobaczyć, co u niej. Dziękuję ci, że mogę na ciebie liczyć. Kochania, myślałaś już o tym, gdzie wyślesz C V? Tak, pojawiła się jedna oferta w banku blisko naszego domu. Mogłabym odprowadzać Blankę i od razu iść do pracy. O, to bardzo ciekawa oferta, tylko że to praca pod presją wśród klientów. Poradzisz sobie? Myślę, że tak. Dają bardzo dobre zarobki. Chciałabym spróbować. No to nie pozostaje mi nic innego, jak trzymać kciuki za twoją aplikację. Co zjemy? Mają tutaj przepyszne tacos. Spróbuj. O, wygląda bardzo apetycznie, ale porcja jest ogromna. Ja po tych lodach już nie mam aż tyle miejsca. Może zjemy go na pół? Świetny pomysł, mamo. Zjedzmy i jedźmy już, bo nie mogę się doczekać, aż zobaczę Blankę. Dobrze, kochanie. Nie no, jak tak dalej pójdzie, to ja nie wytrzymam z tym bachorem. Obudzisz mi wszystkie inne dzieci, które mają drzemkę. Przestań już płakać. Mama, mama. Mama i mama i mama. Narysuj coś, nie wiem, pobaw się klockami. Chcesz jakieś cymbałki? Magda, co się dzieje? Jak to co się dzieje? Nie mogę uspokoić tej dziewuchy. Proszę cię, uspokój to ty najpierw siebie. Ona cały czas beczy i woła mamę. Totalnie nic jej nie interesuje, żadne zabawki. Och, jak tak dalej pójdzie, to ja powiem tej matce, żeby ją zabierała z naszej placówki. Magda, niebawem coś czuję, że twoja cierpliwość doprowadzi do jakiejś tragedii. W sumie to raczej jej brak. Jakiś rodzic usłyszy albo zauważy i renoma naszej placówki padnie. A tam jestem dogadana z tymi od opiniami, zaraz nam wystawią kilka dobrych i będzie po kłopocie. Ale to nie tak powinno wyglądać. Te dzieci będą wracały takie zapłakane do domu, aż w końcu rodzice domyślą się, że coś jest nie tak. Ja naprawdę już nie daję rady. Jestem tutaj sama, ta ciągle bierze urlop, no nie dam rady. Ja ci ze wszystkim pomogę. Chodź, Blaniu, pobawimy się na placu zabaw. Mama, mama. Zobacz, kochanie, możemy tutaj pobudować domki z piasku. Masz łopatkę i spróbuj wykopać trochę piasku. Mama, mama. No dobrze, no to może pobawimy się w chowanego. Zobacz, dołączył do nas mały Kacperek. Chodź, Kacperku, pobawimy się razem. Hihi, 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 a kuku. A kuku, gdzie jest Blanka? Gdzie ona się schowała? Gdzie jest? Tu jest! A kuku! Pięknie! Widzisz, czyli wystarczy do ciebie odpowiednie podejście. Dzień dobry, czy możemy już odebrać moją córkę? Halo, gdzie jest Blanka? Dzień dobry, tak, możecie ją pani odebrać. Powinna być na placu zabaw z panem Wojtkiem. Powinna być? No znaczy jest, proszę iść sprawdzić. Mamo, ta kobieta mi się bardzo nie podoba. No cóż, mi też teraz zaczęła podpadać. Porozmawiam z dyrektorką, nie martw się. Och, Blaniu, jesteś! Dzień dobry paniom.
Jaka uśmiechnięta, widzisz? Po co się tak martwiłaś? Mama, mama! Świetnie bawiliśmy się w piasku. Blania zbudowała ze mną dwie wielkie babki, no i bawiliśmy się w akuku. Ma pan cudowne podejście do dzieci. Tak, sam nie miałem możliwości ich mieć. Teraz bardzo chętnie obdarzam miłością te cudze. Bardzo dziękuję, że tak cudownie zaopiekował się pan moją córką. Jest taka uśmiechnięta. Och tak, córka cały dzień przeżywała, że może jej się tutaj stać krzywda. Tak jak już wcześniej wspominałem, pod moją opieką z pewnością tak nie będzie. Do zobaczenia jutro. Do widzenia, dziękujemy. Za nami pierwszy dzień Blani w przedszkolu. Maja ma bardzo złe przeczucia. Boi się, że Blania sobie nie poradzi w nowym środowisku. A czy nowa opiekunka, nowa ciocia Blanki będzie miała do niej cierpliwość? Będzie się dobrze nią zajmowała? Zobaczcie, czy Mai przeczucia są słuszne. Kolejną część tej historii zobaczycie już w następnym odcinku.